Gdzie lepiej ukończyć kurs nurkowania? W Polsce na Bałtyku czy za granicą na jakiejś tropikalnej rafie koralowej? Cześć, ja nazywam się Wojtek, prowadzę swoją szkołę nurkowania w Gdańsku i na co dzień prowadzimy zajęcia na Bałtyku i okolicznych kaszubskich jeziorach. Zdecydowałem się zrobić tę serię, dlatego że jest to jedno z częściej zadawanych mi pytań. I mimo, i mimo że prowadzę szko- swoją szkołę właśnie tutaj, a nie gdzieś w tropikach, postaram się obiektywnie podać e, szczere argumenty za i przeciw dla każdego z tych rozwiązań. Argument numer jeden za kursem nurkowania na Bałtyku to trudniejsze warunki. Pewnie zastanawiasz się, jakim cudem trudniejsze warunki mają być argumentem przemawiającym za to, żeby zrobić kurs nurkowania tutaj w Polsce, na Bałtyku, a nie gdzieś za granicą na tropikalnych rafach koralowych. Już spieszę z wyjaśnieniem. Warto pamiętać o tym, że w standardach szkoleniowych nurkowania, niezależnie od organizacji szkoleniowej, w której się zdobywa swoje uprawnienia, jasno jest napisane, że uprawniają one do nurkowania w warunkach podobnych lub łatwiejszych niż te, które panowały na szkoleniu. Zatem kończąc kurs nurkowania w Polsce, gdzie jest gorsza widoczność, gdzie jest zimniejsza woda, gdzie zdarzają się częściej prądy i wyższe falowanie, ma się tak naprawdę wyższe uprawnienia od kogoś, kto ukończył ten sam kurs, ale gdzieś w tropikalnych wodach, gdzie jest świetna przejrzystość i wysoka temperatura i bardzo spokojna woda. Dzięki temu, że ukończyło się kurs w trudniejszych warunkach, to nie tylko umie się więcej, ale też jadąc w jakieś inne miejsce nurkowe, nie trzeba będzie robić dodatkowego przeszkolenia, dlatego że trudno o inne miejsce na świecie, gdzie warunki będą dużo trudniejsze od tych panujących w Polsce. Oczywiście nie znaczy to, że w Polsce cały czas jest beznadziejnie. Gdyby tak było, to byśmy tutaj nie nurkowali. Na dowód możesz zobaczyć inne nagrania na moim kanale, gdzie pokazuję piękną widoczność na Bałtyku. Także to nie jest takie straszne, ale jednak częściej zdarza się, że, ta, że te warunki są gorsze i trudniejsze. Zatem dzięki temu tak naprawdę jest to na Twoją korzyść, bo będziesz mieć wyższe uprawnienia, będziesz umieć więcej i poradzisz sobie w każdych warunkach, niezależnie od tego, gdzie będziesz nurkować. Argument numer jeden za kursem nurkowania w tropikach to łatwiejsze warunki. No ale zaraz, skoro trudniejsze warunki są argumentem za kursem na Bałtyku, to jak łatwiejsze warunki mogą być argumentem za e, nurkowaniem w e, tropikach, skoro przez łatwiejsze warunki e, nauczymy się mniej, trzeba będzie robić dodatkowe przeszkolenie, chcąc zanurkować na przykład właśnie w Polsce po kursie w Egipcie.
To proste. Jeżeli ktoś troszkę się boi, zastanawia się, czy aby na pewno nurkowanie jest dla niego, e, nie jest tak pewny siebie i woli podejść do tego troszeczkę defensywnie, kurs nurkowania w wodzie tropikalnej będzie dla tej osoby lepszym rozwiązaniem. Jeżeli okaże się, że nurkowanie się tej, takiej osobie nie spodoba, nie spodoba w momencie, w którym woda jest idealnie przejrzysta, bardzo ciepła i spokojna, no to zdecydowanie nie ma co próbować nurkowania w innym miejscu na świecie, gdzie warunki będą tylko gorsze, no bo wiadomo, że się to tej osobie nie spodoba. Może się okazać, że osoba, która się troszeczkę bała, troszeczkę obawiała i nie była pewna, czy, to, czy nurkowanie jest czymś, co chce robić, po kursie w łatwiejszych warunkach tak się wkręci temat, zyska tyle pewności siebie, że podejmie decyzję o tym, ok, jestem gotowy zrobić dodatkowe przeszkolenie, by móc zanurkować w bardziej wymagających warunkach w Bałtyku, by móc zobaczyć unikalne widoki, bo mimo tego, że warunki na Bałtyku są trudniejsze niż gdziekolwiek indziej, to nigdzie indziej na świecie nie ma tak wspaniałych widoków jak u nas na Bałtyku, a dowodem na to jest to, że co roku dziesiątki, setki nurków przyjeżdżają na Bałtyk, żeby specjalnie u nas zanurkować. Dzięki za oglądanie. Jeżeli podoba Ci się ta seria, to zostaw e, subskrypcję, polajkuj e, nagranie i już niedługo wrzucę kolejne wideo z kolejnymi argumentami za nurkowaniem u nas, za ukończeniem kursu nurkowania u nas na Bałtyku i za ukończeniem kursu nurkowania w tropikach. Daj znać w komentarzu, gdzie Ty wolisz zrobić szkolenie.